Sponsorem odcinka jest Maxi-Profi, dystrybutor oraz hurtownia gadżetów dla graczy. Oficjalny dystrybutor produktów firmy Exclusive Gaming na rynku polskim.
Cześć, witajcie, ja jestem Jake's Gaming, dzisiaj ze mną jest
Jaki Jake's Gaming, chłopie, czemu kręcisz beze mnie? Cześć, witajcie z tej strony Maniak Gaming, Jake's Gaming, no, no, no. Jake's to jest mój syn. Dzisiaj, słuchajcie, z Maxi-Profi, który jest dystrybutorem oraz hurtownią gadżetą dla graczy, przedstawimy nowe gadżety.
Gadżet
Wiem, że jest akcent Xboxowy w tym, ale nic więcej nie wiem. Tak więc otworzymy, zobaczymy.
Xbox.
Xbox. Dawaj, to otwieraj.
Dobrze.
Jak już jesteś, tutaj się...
A, czekaj, to na koniec zostawmy sobie.
Wow! Wow! Dobra. Czyli ten akcent Xboxowy zostawimy na koniec, ale już mi się podoba.
Tak.
Wypychacze olewamy. Wypychacze na bok, synek.
Oczywiście kubeczek The Last of Us.
Patrzcie i podziwiajcie. The Last of Us part drugi.
Bo jutro wychodzi dwójka The Last of Us.
Słuchajcie, w piątek, nie jutro, wychodzi The Last of Us, druga część.
A, w piątek, przepraszam.
Chyba wszyscy fani PlayStation, w ogóle wszyscy gracze czekają na The Last of Us.
Czekaj.
Tak więc no, nawet ci, co są zieloni, naprawdę warto ograć The Last of Us. Warto, nie ma się co ograniczać. No i co? Tutaj mamy piękny, fajny kubeczek z motywem właśnie z gry.
Kubeczek. The Last of Us.
Idealnie, słuchaj, będzie gierka, będzie kakao, wiesz, o co chodzi?
Pokaż.
Patrz. Ale ładna graficzka.
A, to już jest grafika z dwójki.
Tak.
Bo taka dwójka jest, no...
Tak, tak, tak.
Taki można motyw ściągnąć na PlayStation 2.
Oczywiście licencjonowany kubeczek Naughty Dog, elegancko The Last of Us.
Ładny, ładny. Taki zielony las.
Tak.
I nasza główna postać w dwójce.
Dokładnie, elegancko. Tak się prezentuje. Fajnie, że jest biały, bo fajnie się komponuje z tym właśnie lasem ciemnozielonym. Elegancko. W ogóle, jeżeli ktoś lubi akcenty z gry, zapraszam do poszczególnych tych sklepów. Chyba że większa ilość kogoś interesuje, to bezpośrednio do Maxi-Profi. Tych sklepów z miesiąca na miesiąc dochodzi, więc jest gdzie wybierać, przebierać. No i co? Kolejny akcent z The Last of Us. Spinki, słuchajcie.
O, fajne.
The Last of Us. Fajnie, elegancko.
Party 2.
Tak, też z drugiej części. Kurczę, szkoda otwierać, bo to jest... Dobra, z tej strony można otworzyć.
Takie na plecak można sobie przypiąć z motywami, bardzo proszę, fajne.
No takie znaczki. Znaczki.
Takie się kiedyś bardzo popularne to było przypinanie do plecaka z tyłu, wiesz?
No tak.
Do dnia dzisiejszego lubię to sobie tak przypiąć.
I na koszulkę.
Tak, fajny akcent zawsze. The Last of Us, proszę bardzo. Fajne spinę.
Partii 2, partii 2.
Fajnie, fajnie, fajnie. Wszystko fajne, bo elegancko z motywem jest, słuchaj, gry właśnie, która wychodzi.
Tak. I tutaj jest taki,
I który mi zabierzesz? Przyznaj się, który ci się podoba?
który mi się podoba, ten znaczek.
Pewnie ten zielony ci się podoba.
Ten znaczek.
Ten?
Tak.
Ogólnie większość gadżetów od Maxi-Profi zaraz przechwyca Jakes.
Jest śliczny. Najlepszy.
Tak jak świetnego Pacmana, lubisz ją, co od razu przyjął.
Lampeczka.
Świetnie się świeci, kto nie widział, zapraszam do poprzedniego odcinka.
Lubię, lubię. W opisie.
W ogóle akcenty z lampeczkami to jest piękna sprawa.
Sobie lampkę.
PlayStation, Pac-Man, a teraz co? Akcent, kochani, z Xboxem. Nic innego jak kolejna lampeczka, tylko teraz coś dla zielonych.
Z Xboxa.
Było coś dla niebieskich, akcent, było coś dla retro maniaków. No i teraz
Teraz jest coś dla zielonych.
jest coś dla zielonych. Słuchajcie, piękna jest ta lampeczka, przynajmniej na wizualizacji.
No taka. Oj, plus 8.
Plus 8. Tak, zgadza się.
Fajne.
Tak się tutaj wczytałem.
Moje proszę.
Też oficjalny produkt na licencji.
O, na podstawce nawet. Na podstawce.
Zaraz zobaczymy, jak to się świeci, co?
No.
Kurczę, ale kozak, bo tak mówię, fajnie mieć PlayStation, ale...
Możesz się wziąć. Pozwalam ci.
Tak? Xboxa mi dajesz?
Tak, tak.
No i dobrze, bo tego Pacmana mi zabrałeś. No słuchaj.
Wow, wow, wow.
Elegancko.
Sztosik. Ale fajne.
Ale nawet słuchajcie, przycisk do włączenia lampki jest jak przycisk w padzie.
Jest, ma logo X.
Jak w padzie do Home'a.
Tak. Niestety nie mam pada.
Można 3 razy paluszki AAA podłączyć i wtedy jest bezprzewodowo, a kto bardziej na stałe, wystarczy kabel mikro USB i świeci się nam lampeczka.
A ciekawe, czy na zielono świeci.
A no właśnie.
By było fajniej.
Nie, tutaj byłoby białe, ale słuchaj, logo jest białe, nie zielone.
O, białe.
Zielone to jest tło, tak więc wszystko by się zgadzało.
Zielone się bardziej... Xbox się bardziej z zielonym kolorem kojarzy.
No w sumie tak, ale to jest bezpośrednio same logo, nie? Tak więc jest...
Jak na padzie.
Podstawka też jest zgrabna.
Źle chyba, na odwrót, na odwrót.
Dobrze chyba. Na odwrót?
Tak.
Poczekaj.
No.
A może masz rację, my son. Dobrze, o.
Bo tutaj jest przycisk.
Jest przycisk na górze, masz rację. O, i tak by się prezentowało, ale fajnie wygląda, co?
Dobrze, jest pogczam. Pogu, pogu.
Kurde.
Sztos.
Ta podstawka jest tak elegancka, że jej właśnie nie widać, a same logo.
No jest fajne.
Sztosik, ciekawe jak się świeci, co?
No. Na biało.
Zaraz się o tym przekonamy, moi drodzy.
Nie będzie mocno widać, bo oświetlenie to...
Chcesz włączyć?
Tak. Jupi.
No i jest.
Świeci, świeci się.
Świeci się. Nie, coś tam widać. Ale widzicie to w przebitce?
No coś tam widać. No.
W nocy wygląda to naprawdę...
Nie no widać. Jest taka szaro, a teraz jest cała biała. Biało-czarna.
Efekcik fajnie prezentuje się wieczorem, w szczególności jak mamy obok gdzieś położymy sobie jeszcze PlayStation w pokoju, gdzieś tam dalej Pac-Man i fajne ciemne pomieszczenie, fajnie się to prezentuje.
No. Pogu, pogu. Elementy.
No co? Jakbyście chcieli nabyć te gadżety, obojętnie jakie, to zapraszam do poszczególnych tych sklepów albo bezpośrednio do Maxi-Profi dystrybutorem, jeżeli chcecie większą ilość.
Maxi Profi.
Jeżeli poszczególne pojedyncze sztuki, to do wybranych tych sklepów, które współpracują właśnie z hurtownią Maxi-Profi. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione gadżety dla graczy, bo z tego, co ja zauważyłem, to lampeczki, co?
Tak, lampeczki.
Lampeczki, Mistrzostwo Świata wieczorem. No i ten crash, który tu jest, też jest the best. Często grając sobie w giereczkę, lubię spojrzeć na niego, w szczególności coś zawsze tutaj trzyma w łapie. No nic, pada.
Pada czy coś.
Ja to jestem chyba całe życie dzieciak. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam ciepło, cześć!
Pa, pa.